Cześć wszystkim, z tej strony Paul. Zapraszam do oglądania mojego nowego kanału, mojego pierwszego kanału, który tworzę na YouTubie. Jest dzisiaj pierwszy dzień wiosny, dlatego postanowiłem, że troszeczkę w swoim życiu pomieszam, troszeczkę pozmieniam, odwrócę je do góry nogami. Dlatego też to jest taka jedna opcja, stworzenie właśnie wideobloga, na którym będę zamieszczał różne filmiki. Nie chcę tutaj wchodzić w jakąś jedną tematykę, chcę poruszać różne aspekty, różne tematy. Będę pokazywał różne rzeczy, będę chciał rozmawiać o różnych rzeczach. Na samym początku chciałbym po prostu stworzyć taki mały kącik języka norweskiego, ponieważ stwierdziłem, że no warto stworzyć coś, co może się przydać innym ludziom. Także z tego, co zauważyłem na YouTubie, jest mnóstwo filmików, jak dziewczyny tutaj przedstawiają jakieś swoje kosmetyki, jak się tym rajcują w ogóle, są zadowolone, jak zrobią zakupy i mają jakieś tam swoje fajne mazidła. No oczywiście ja nie mówię, że będę używał tutaj tuszu do rzęs czy podobnych rzeczy, ale kosmetyki pielęgnacyjne każdy z nas używa, no nie oszukujmy się, faceci też w jakimś stopniu używają ich, no i postanowiłem, że będę takim królikiem doświadczalnym, będę próbował ich na sobie, zobaczymy, jakie efekty będą z tego, czy po prostu przeżyję, czy nie przeżyję, czy coś wyrośnie mi na twarzy, czy też nie, czy po prostu będzie wręcz odwrotnie, że będzie widoczna poprawa, no zobaczymy. Będę się inspirował tymi filmikami dziewczyn, które są zamieszczane. Tak samo będę przeglądał różne fora internetowe. Już do tej pory już to zrobiłem i chcę spróbować na własnej skórze domowych sposobów, jak zadbać o siebie, jak poprawić swoje samopoczucie, swój wygląd w domu najtaniej, najszybciej, sprawdzonymi starymi sposobami babć. I to nie mówię tylko o wyglądzie, ale też jakieś, no nie wiem, po prostu zobaczę, co znajdę, co ciekawego będzie do pokazania. Tak samo, tak jak wspomniałem na początku, troszeczkę zmian u mnie. Wiąże się to z wyjazdem do Wielkiej Brytanii za półtora miesiąca. Wiem, że jest dużo filmików na ten temat, jest dużo, dużo materiałów w necie, ale sądzę, że warto podzielić się z tym z wami. Będę przedstawiał to po prostu, jak ja to widzę wszystko od strony kuchni, papierki, nie papierki, takie tam moje przemyślenia i wszystkie problemy, bądź też jakieś fajne rzeczy, które wyjdą po drodze. Na pewno będę chciał się z wami podzielić nimi.
Ale przechodząc do sedna, chciałbym, tak jak wspominałem na samym początku, zacząć od norweskiego. Także co, startujemy i zaczniemy od alfabetu. Także jazda. Pierwsze co, to są literki oczywiście. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, U, P, Q, R, S, T, U, W, W, X, Y, Z. No i trzy magiczne literki w słowniku, w języku, w alfabecie norweskim. Są to literki A, E, O. Pod filmikiem zamieszczę całość tych dziwnych wszystkich tutaj chochlików. Tak samo zwroty, jak to się pisze. Posługuję się notatkami, chciałbym tutaj, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żeby to składało się do kupy, nie popełnić jakiejś gafy, bo czasami zdarzają się. Teraz chciałbym też przejść do najprostszych zwrotów, jakie się używa w Norwegii, tak jak u nas, no tak jak w każdym języku, od czegoś trzeba zacząć. Zaczynamy od najprostszych zwrotów, od przedstawienia się, czyli nasze cześć to jest hei, nie takie hi czy hello, tak jak w języku angielskim, jest to po prostu hi, zdecydowane, hi. To jest nieoficjalna forma, bardziej oficjalna forma, tak jak u nas w Polsce, jest to dzień dobry, czyli God dag. Dobry wieczór, God kveld. Dzień dobry do południa używane do godziny 12 jest to God morgen. Dobranoc powiemy God kveld. Do widzenia, adjø, albo Ha det, ha det bra. Ha det bra, ha det to są takie już nieoficjalne zwroty. Najprostszy zwrot też, jaki może być, to dziękuję, czyli takk, albo tusen takk. Przepraszam, unnskyld. Dalej, co możemy powiedzieć? No, możemy zapytać się kogoś, jak leci, co słychać, jak się czuje, czyli hvordan går det lub hvordan står det til, bądź też hvordan har du det. I można to różnie, różnie używać. To zależy tylko, jaka forma podpasuje. Mi najbardziej pasuje hvordan går det. Jest chyba najprostsza, najłatwiej się ją wymawia, jest najbardziej przyjazna dla naszego języka i dla ucha.
Ale to jest tylko moje zdanie. Na takie pytanie, co słychać, jak leci, Hvordan går det, odpowiadamy ikke så verst, czyli nie najgorzej, bądź też ikke så bra, nie najlepiej. To są takie <laughs> pesymistyczne bardziej zwroty, ale wiadomo, no, chcemy tutaj być jacyś optymistyczni i powiemy na przykład flott, czyli super, tak jak jest u nas. Chcemy podzielić się, że jest wszystko ok, czyli flott, najlepiej powiedzieć, albo super. A chcemy po prostu zapytać się, co u ciebie, a co u ciebie, to pytamy og med deg. I po prostu oczekujemy podobnej odpowiedzi, bądź też no, dalszej konwersacji. No, od czegoś trzeba zacząć ten język. Takimi ważną rzeczą w języku też są osoby i tak jak w każdym języku no, jest ja, ty, on, ona, ono. Tutaj Norwedzy <laughs> mają to samo, tutaj nie ma żadnej niespodzianki, czyli ja to jest jeg, ty, du, ona, hun, on, han, my, vi, wy, dere, oni, de. To jest chyba na tyle. Później będą też czasowniki, będzie odmiana różnych czasowników przez osoby. Nie ma tutaj czarnej magii, po prostu trzeba przysiąść i po prostu nauczyć się. Też proste przedstawianie się, czyli chcemy powiedzieć swoje imię, chcemy się przedstawić, czyli powiemy nazywam się, to jest jeg heter, na przykład jeg heter Paul, jeg heter Larissa, jeg heter Per, jeg heter Tor, jeg heter Kari, no zależy jakie macie imię. A jak ty się nazywasz? Zapytamy hva heter du? Gdzie mieszkam? W sumie mieszkam w, to powiemy jeg bor i, czyli mieszkam w, i tutaj mówimy jeg bor i Oslo, bądź jeg bor i Stavanger, jeg bor i Bergen. A gdzie ty mieszkasz? Hvor bor du? Czyli no logicznie jest, nie ma żadnego problemu z tymi pytaniami. Jeżeli chcemy powiedzieć, skąd pochodzimy, powiemy jeg kommer fra Norge, czyli pochodzę z Norwegii, bądź też jeg kommer fra Polsk, czyli pochodzę z Polski. Skąd ty pochodzisz? Hvor kommer du fra? Czyli już tutaj jest ten zaimek osobowy dodany, czyli du.
Jak chcemy powiedzieć, jestem Polką, jestem Polakiem, powiemy jeg er polsk. Po prostu. Myślę, że na tą chwilę starczy. Nie będę wam już robił prania mózgu z językiem norweskim. Poza tym kończy mi się już czas. Także, nie wiem, może spodoba wam się ten filmik, może nie. Czekajcie na kolejne. Ja postaram się wrzucać i oswoić się bardziej z tą kamerką tutaj. Także trzymajcie się, na razie, powodzenia.